Witamy szanownych widzów. Jest nasz pierwszy let's play.
Polsatu.
Dobra, zaczynamy.
Jestem Łukasz PLPL, jakby co.
No, to Muchalski. Powiedz coś. Nie mowa.
Hello.
Dobra. <laughs> A ja decks122.
Nie wiem.
Idziemy drewno zbierać, a nie?
Dobra. Ja owce.
Wooden.
Pójdę, potem ci. Jest to nasze pierwsze wideo. Więc bądźcie wyrozumiali.
Jakby coś. Nie spodziewajcie się jakiegoś ideału.
No. Perfekcji 100%.
Zwłaszcza od Maćka.
Mucha cicho.
Moje.
Ale teraz pieprzają. Masakra.
Dararararam. Może kiedyś będziemy nagrywać jakieś inne gry.
No.
Może.
Inne gry.
Może.
Albo nawet... Co ja chciałem powiedzieć?
Nie wiem. Sorry. Sorry, nie wiem.
Będziemy robić jakieś konkursy czy coś.
Jak będzie wystarczająco dużo widzów.
Możliwe. No. Subskrypcji. No.
No właśnie.
<laughs>
Errora złapałeś.
No, error. Duży. Dobra. Zaczynamy. Kurde. <laughs> Wyleciało.
Gdzie budujemy?
Nie wiem. Poczekaj. Daj trochę drewna.
Jakąś miejscówę trzeba znaleźć.
Przepraszam. Ogórkową beką mi się. <laughs>
Dobra, ej, dobra, zostawcie to, wystarczy już. Ile macie?
Ja potrzebuję kilofa. Ja nic nie mam.
Sekup. No ja też nic nie mam. W chałupie jak?
Od tego jestem.
<laughs>
Kilofa mi zrób. Kurde, te chrosty mi normalnie na twarz wyskakują. Pierwszy odcinek. Pierwsze wideo. Ciekawe, czy komuś się spodoba.
A jak chcesz kilofa?
Tak. No daj. Dobra.
Proszę.
Możesz jeszcze też miecz. Albo dobra, nie.
Dobra, mieć tam później.
Zrobiłeś już mucha? Mucha.
Poszedł gdzieś.
Ta.
Dobra, ej, idziemy jakiegoś teraz miejscówy, bo gdzie to jest słońce jeszcze?
Dobra.
Zwijamy się już, zaraz będzie zachód.
Czekaj, ściszy sobie. Minecrafta muzykę. Dobra. Gdzie idziecie? Dobra. Może gdzieś przy oceanie.
Tu chodź.
Bo przy jeziorze.
No przyjeżdżaj przy piasku, żeby było, wiesz.
Kurde, co w kółko.
<laughs> No zastanówcie się, nie?
<laughs> To mucha tak chodzi.
Gdziekolwiek.
<laughs>
Pierwszą noc gdziekolwiek.
No. Trzeba te.
Już się ciemno robi.
Jedzenie. Jedzenie zróbcie tego. Owce trzeba.
Ucha.
Ty pajlowiec.
Co?
Weźcie owce, zabijajcie.
Porąbało to owce.
Nie widzę ich.
No tak. Przecież łóżka. Bicie owce.
Światło też potrzebne, nie?
No światło też. Łukasz, masz lagi?
Nie.
Ma ktoś węgiel?
Nie. Ja już zaraz cię...
Nie.
No dobra. Kurde. Ja mam 3, 4.
A, jajo mam.
Kto ile ma?
Jedno.
No to mamy już 5.
Dwa.
2, to będzie 6. Jeszcze 3. O!
Trzy. To owce latają jak samoloty.
Ja mam 5. Ty, zabiłem owce, mi nic nie wyleciało.
Mam jedno.
No to ty masz 3. To będzie 4.
Ja mam cztery.
To jeszcze jedna.
Ja mam jedno.
Kobiet ty
O kurde, creeper. Albo dobrze. Się pobawię.
Ja się kopię w nara.
W czekababrę. Hu. Ogórek. <laughs> Się pozbiera. O.
Dobra, mam 5.
Nasionko. 5? Dobra, też mam.
Maciek wyraża się.
Zrobisz dziurę? Gdzie ty masz tą dziurę? Tutaj dawaj. Mucha, zrób tam.
Won ode mnie.
Miejsce tu.
Miejsce, znaczy łóżka. Kurde.
Ja będę patrzył, czy coś nie idzie. I drzewo pozbieram.
Ja trochę jedzenia. Jedzenia trzeba.
Ja nie mam, to poszukaj.
Ja właśnie tego biję. Świniaka. Mam. Te kurczaki. O kurde, creeper. Gitara.
Wchodźcie.
Już.
Kurde, ja je rozbiłem.
Kurde, trzeba spać.
Ej, ale trzeba ten...
Jedzenie.
Światło.
No światło też. To ja mam pomysł.
Kto chce wełnę?
Ja
Mucha, weź tam. A jak światło? Ma ktoś węgiel?
nie mam. Mam tego, kilofa.
Mucha. No, upadł.
Zmieńcie się w tych, w opcjach ten.
Brightness.
No.
Dobra, spać. Każdy spać. Łukasz. Łukasz.
No już idę.
No i dobrze.
Pozbierajcie łóżka.
Kurde, jeść mi się chce.
Maciek, bierz łóżka sobie.
Już. Mam wszystkie. Mam jedno.
Dobra, dawaj, idziemy.
Dwa. Przepraszam.
Ja też mam jedno.
No dobra. Jeszcze trubusa.
Ja nie mam.
Kurde, jedzenie.
Tu są świnie.
Pigle trzeba ubić.
Świnie, no właśnie. Ale musimy ją upiec.
Kamienia trzeba mieć.
No właśnie.
A to jakoś się nie zabiera na kamień.
Czekaj, zaraz.
Mam 12 mienia.
O.
Ile masz?
12.
12.
Czego?
A ja pozbieram wełnę.
To pozbieram kamień.
Ja to do... O, co to?
Mam mięsko.
Jest. <laughs>
Za górę.
Ej, to jest Ender Piral.
Co? Enderpiral?
No.
To po Endermanach. To chyba nie mam tego użycia nawet.
Mam jedno.
Gdzie wyście poszli?
Ja zbieram tego.
Jajko.
Kamień.
Gdzie wy jesteście?
Ej, ej.
Co?
Mam ten. Bifa 2 mam. Chcesz?
No dobra. Nie! Będziemy tego. Zatrute. Czy jak to się nazywa?
Ja was nie widzę.
A ty poszłeś do tych świń, mucha?
No.
Czek. To wróćcie do tej wody.
I wróciłem tam, spaliśmy.
Wróćcie do wody.
No.
Do wody?
Wróćcie się znajdzie.
Co chcę?
No jestem tu, gdzie spaliśmy.
Ej, hop, widzisz?
No.
No, zobacz.
Już HP.
Trzeba coś zjeść.
Cztery, no właśnie mam. Jedno.
Ja też mam. Dwa chyba.
No ale mam upieczono. Upieczono.
I ojca mam.
Już jem. No. Jedno mi brakuje.
Czemu jest zablokowany?
No bo to jest moje.
Ej, ale my też jesteśmy głodni.
No ale taki plugin jest.
Ale ja też jestem głodny.
Dobra. To ma ktoś. Kto ma najmniej?
Ja mam dwa steki, ej.
No to ugotuj. O.
To ja nie mogę, nie?
No to daj, ja to ugotuję.
No dałem ci.
Będę ja.
Szukajcie krów, a nie.
No, skrów najwięcej. Łapaj.
Dobra.
Tu masz jeszcze. 4 18. Czekaj, zrobię tego.
Dobra, ja już najedzony jestem, ej.
O. Węgiel trochę.
Ja też.
Poczekaj. Ja mam tylko jeszcze jedno mi brakuje.
No to dawaj, dawaj. Czasu nie ma.
Zaraz.
Dawajcie, dawajcie.
Co ja robię?
Dobra, idziemy, ej,
Ruszać się.
Zaraz.
dawaj.
Węgiel robię.
Dobra, dawaj, dawaj. Mucha, gdzie poszłeś?
No tu stoję.
Tutaj stoję. No co ty robisz?
Skaczę sobie.
<laughs>
Dobra, idziemy.
To idziemy.
Ale gdzie jesteś?
Idzie.
No idziemy do ciebie.
O.
Jezu, problemy.
Po szkielecie.
Wiochę trzeba znaleźć.
Wiochę?
Kogo?
Wiochę.
Wiochę.
O, kurczak. Malutki.
No, idziemy tu, ej.
O. Zaraz do was dojdę. Tutaj grzyby są.
Ja idę z tobą. Masz tu.
Mucha, chodź.
Mucha. Halo.
No mucha jest.
Mam strzałę.
Też mam. Gdzie idziemy?
Nie wiem.
Łukasz, gdzie?
Tu.
Spoko. Tam, prosto.
Ahoj!
Au.
Parkour.
To bolało. Dobra, idziemy.
Mucha najlepszy po wodzie.
Masz jakiś problem?
Nie. <laughs> Kurde, jaki parkour. Nie pogadasz.
Tutaj.
Nie, piasek też potrzebny jest, co?
Na szkło.
No właśnie. Mucha, gdzie ty?
Laguje mi się.
A. Idź cały czas prosto tą. W stronę, ten, wzdłuż morza.
A mi się tu jeszcze mapę nie załadowała. Piasek. A.
O.
Kurde.
O kurde. Tu jest fajne miejscowa.
Gdzie?
Takie fajne jeziorko.
Nie widzę cię. Gdzie ty? Hmm?
Idę do was.
No nie ty. Łukasz.
Taka rzeka tu też jest.
Gdzieś tu w środku?
Wiesz, jak ty szłeś ten... Przejdź na drugą stronę.
Czego? Jeszcze po tej tam, gdzie mucha?
Gdzie wy jesteście?
Czekaj, już idę po ciebie.
Widzicie coś?
Ja klej znalazłem, ale później go wezmę. Ja pójdę po Maćka, czekaj.
Świnia!
Gdzie ty, Maciek?
Ale gdzie ty? No właśnie. Rzeka?
To taka rzeka. Widzisz tą rzekę.
Nie widzę. Nic nie widzę. O!
Pamiętasz, gdzie ty...
Ja coś widzę, jakąś rzecz.
Ej, pamiętasz, gdzie ten koniec był, nie?
Czego koniec?
W tej wyspy.
No coś kojarzę. No.
Ja tu klej znalazłem. Się przyda. Laga. Już nie.
Weźcie mnie znajdźcie.
Zaraz poszukam was.
O Jezu. Prawie bym dednął. Gdzie wy? No.
Zaraz pójdę po was. Czekajcie.
Ale lag.
Po jednej stronie jest ocean, po drugiej rzeka, tak?
Tak.
Z jednej strony.
No ja jestem przy rzece.
Ale rzeka długa jest?
Zauważyłem.
Czekaj. Idź wzdłuż rzeki.
Spoko. Ale w którą stronę?
Na zachód.
Kurde, gdzie ta rzeka?
Już idę po was, czekajcie.
Ja się kąpię.
No jest.
Lag. Wyłączy mi się Minecraft.
No, już?
To jest na koniec tego odcinka. Dziękujemy.
Zapraszamy na następny.
No. Myślę, że się podobało.
Pozdrawiamy.
No. Pozdrawiam. Dex.
Paweł rządzi.
1, 2, 2, 2. I dobra, idziemy.